Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Czy wiesz, że w przypadku udzielenia pomocy policjantowi w odparciu ataku na niego służy ci ochrona prawna? Zgodnie z kodeksem karnym, jeżeli ktoś działając wspólnie i w porozumieniu z inną osobą lub używając broni palnej, noża lub innego podobnie niebezpiecznego przedmiotu albo środka obezwładniającego dopuszcza się czynnej napaści na policjanta, podlega karze pozbawienia wolności nawet do dziesięciu lat. Jeżeli policjant poprosi cię o pomoc w odparciu napaści na niego, albo oceniając sytuację samorzutnie włączysz się do współdziałania z policjantem, wówczas jesteś chroniony tak samo jak policjant. Ważny aspekt. Policjant w sposób słowny lub dorozumiany powinien dać do zrozumienia, że oczekuje pomocy. Policjant jest odpowiednio szkolony i lepiej potrafi ocenić sytuację, więc jeżeli prosi cię o zachowanie dystansu i nieudzielenie pomocy, zrób to. Weźmy na przykład. Będąc na spacerze w parku miejskim, obserwujesz, jak znany ci dzielnicowy rozmawia z dwiema innymi osobami. Nagle osoby te rzucają się na policjanta i powalają go na ziemię. Policjant, dostrzegając się, macha ręką na znak prośby udzielenia mu pomocy. Jeżeli udzielisz pomocy policjantowi, a atak osób przeniesie się na ciebie, to sprawców może spotkać kara nawet do dziesięciu lat więzienia, a w przypadku spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu nawet do dwunastu lat pozbawienia wolności. Pamiętaj, że twój czyn będzie oceniony jako bohaterski, ale mierz siły na zamiary. Czasem wystarczy, że odciągniesz uwagę napastników lub zadzwonisz na numer alarmowy sto dwanaście.
Run away. I run away. I run away. Yeah. I run away.